Wymęczone zwycięstwo, awans dalej i wygrany trzeci mecz z rzędu, a to podsumowanie meczu Legii Warszawa z F K Aktobe. Ale jeszcze na początku zaobserwuj ten profil. Legia Warszawa w dwumeczu pokonuje F K Aktobe dwa do zera, natomiast wynik dzisiejszego spotkania to jeden do zera. Czyli taki sam jak przed tygodniem i można powiedzieć, że gra również tak samo słaba jak przed tygodniem. Oczywiście dzisiaj panowały inne warunki atmosferyczne, natomiast Legia nie powinna się tym usprawiedliwiać, ponieważ nadal brakowało skuteczności, brakowało klarownych sytuacji oraz były problemy w linii defensywnej. Nieraz Legię przed stratą bramki musiał ratować Kacper Tobiasz, który zalicza drugie czyste konto w tym sezonie. No i go myślę, że można wyróżnić w dzisiejszym spotkaniu. Mam wrażenie, że Legii również brakowało kontroli nad tym spotkaniem. Oczywiście trzeba cieszyć się z wygranej, ponieważ w kolejnej rundzie zobaczymy cztery polskie zespoły. Natomiast jeżeli Legia nadal będzie tak grać, no to daleko nie zajdzie. A w kolejnej rundzie czeka Banik Ostrawa, czyli drużyna z Czech. Czy Legia da radę? Tego się przekonamy za tydzień. A jak Wam podobał się mecz Legii Warszawa z F K Aktobe? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ale jeszcze na koniec pamiętaj, żeby zaobserwować ten profil, polubić ten film i udostępnić go.